Cześć, witam w kolejnym odcinku Fabryki Dygresji. Jednym z najczęściej zadawanych ostatnio pytań, które wysyłacie mi na skrzynkę mailową, to jest jak przełamać twórczą blokadę. Dzisiaj właśnie na ten temat. Zapraszam! Przede wszystkim, żeby przełamać twórczą blokadę, musimy zdefiniować, co tak naprawdę nas uwiera, co nas boli i dlaczego, kurczę, nie piszemy. Ale oczywiście też to tyczy się różnych innych działek twórczości, czyli malowania, grania na instrumencie, komponowania muzyki, pisania scenariuszy, bo przepraszam bardzo, ale pisanie scenariuszy wcale nie jest dużo odrębną mm, dziedziną niż pisanie książek czy a, utworów poetyckich. E, oczywiście dotyczy też malowania, rzeźbienia, gry aktorskiej, śpiewu. Wiecie, możemy tak wymieniać w nieskończoność. Natomiast jeżeli jesteśmy twórczo zablokowani, no to zdecydowanie jest ku temu różna przyczyna. I jeżeli kiedyś tworzyliśmy, a nagle mamy przestój, no to pół biedy. No to pół biedy. Słuchajcie, em, nie powiem Wam, że jesteście leniwi i macie się brać do roboty, ponieważ uważam, to będzie być może kontrowersyjne stwierdzenie, ale według mnie lenistwo nie istnieje. I to, że ktoś nazywa nas leniami, to oznacza jedynie jego ubogą wiedzę o naszej osobowości oraz w ogóle o wszechświecie. Ponieważ tak, to, co ludzie najczęściej nazywają lenistwem, jest po prostu chwilą na odpoczynek. Jeżeli nam się nie chce czegoś robić, no to to jest wskazówka, żebyśmy kurde teraz tego nie robili, że potrzebujemy właśnie odpoczynku albo żeby, że to coś wcale nie jest dla nas najlepsze. I jeżeli teraz myślicie sobie przed pójściem do pracy, oh my gosh, nie chce mi się, to znaczy, że to nie jest dobra dla ciebie praca i powinieneś poszukać innej. Jeżeli myślicie sobie, że trzeba teraz jechać na obiad do rodziców, bo jest niedziela, ale bardzo wam się nie chce, to znaczy, że nie cieszy was relacja z rodziną i powinniście nad tym popracować. Jeżeli nie chcecie się widzieć z jakąś osobą albo odbierać od niej telefonów, to znaczy to tylko, że wasza relacja również wymaga naprawy albo to po prostu nie jest osoba, z którą powinniście się zadawać. A już najgorzej, kiedy nie chce wam się wracać do własnego domu.
To już jest pozamiatane. Wtedy na szczęście jest coś takiego jak rower i możecie nim objechać cały świat, jeżeli akurat nie jesteście w trakcie pandemii. Na wszystko w każdym razie znajduje się e, korzystne rozwiązanie, więc się nie załamujcie. Po prostu jest to sygnał waszego umysłu, że coś jest nie tak. Albo po prostu, że to nie jest dobry moment w tym momencie na jakąś twórczość, bo no czasami naprawdę każdy potrzebuje się zatrzymać. I ja wiem, że obecny świat nas zmusza do pędzenia, do gonitwy za sukcesem, ale po pierwsze po co, a po drugie czym tak naprawdę jest ten sukces, nikt nie wie. Więc nie przejmujmy się tym. Jeżeli nam się nie chce, to okej. Natomiast ludzie często mylą też lenistwo z lękiem, wyobraźcie sobie. No bo myślimy sobie tak, na przykład, nie chce mi się ugotować dzisiaj obiadu, więc yy, pójdę do McDonalda. Albo <laughs> jeszcze lepiej, zamówię sobie McDonalda. I myślimy, że to lenistwo. A tak naprawdę... O nie, włączyłam mikrofonu, shit! Przy okazji teraz się naprawdę dowiemy, czy ten mikrofon yy, za chyba siedemdziesiąt złotych z Allegro coś daje. No i dobra, i zamawiamy tego tutaj, prawda, McDonalda na dowóz i te już mokre frytki, bo były ciepłe i ta para pod tą tekturą sprawiła, że one straciły jakąkolwiek chrupkość. No, wiecie jak to jest. Kurde, ja nie wiem, do czego ja dążę w tym momencie. Dobra, chyba do wyjaśnienia Wam, czemu wydaje nam się, że lenimy się ugotować obiad, a tak naprawdę boimy się przyrządzenia pełnowartościowego posiłku. Ponieważ, o mój Boże, co by się stało, gdybym się zaczął, zaczęła dobrze odżywiać? E, czy nie spowodowałoby to przypadkiem obniżenia mojej wagi? Czy nie stałbym się przypadkiem atrakcyjny dla dziewczyn, które mnie mijają? I czy one by się wtedy mną nie, za, nie zainteresowały przypadkiem? Bo przecież mam ładną buźkę i jak schudnę, no to wszystkie zaczną na mnie lecieć, a wtedy będę musiał wyjść z własnej strefy komfortu i mniej grać na konsoli, ponieważ się w kimś zakocham. O nie, o nie. To jest trochę taki syndrom tenisisty lub też innego sportowca przed wygraną, że obawiamy się happy endu, ponieważ on może mm, generować takie nieoczekiwane skutki pozytywne, które jednak będą wymagały od nas pewnego wysiłku dalej. I nie chcemy tego robić. Czasami jest nam wygodniej tu, gdzie jesteśmy, w tym nieszczęściu, w którym tkwimy. Jeżeli dziwicie się, że mój Boże, to jest taka mądra osoba, dlaczego ona nic nie robi ze swoim życiem, to macie odpowiedź. Ta osoba po prostu boi się, że jeżeli jej życie się polepszy, to potoczy się to w totalnie nieprzewidywanym kierunku i doprowadzi do rzeczy, które no, będą dla niej w pewnym miejscu wymagające, więc jest to strach po prostu. Strach przed zwycięstwem, strach przed obcowaniem z innymi ludźmi, strach przed poznaniem być może swojej własnej głębi, może strach przed robieniem nowych rzeczy, bo jeżeli coś nam się uda, a wcześniej nasze sukcesy w dzieciństwie na przykład były niedostrzegane przez rodziców, no to to będzie zupełnie nowe doświadczenie i to będzie takie dziwne i oh my gosh, jak, jak ja mogę zrobić coś dobrego? Hmm? Także ten strach to jest, widzicie, pobudka do głębszych rozważań na własny temat. Jeżeli właśnie z takich powodów nie piszecie, to uświadomcie to sobie, słuchając na przykład mnie teraz. Chodzi mi o to, że też miałam taki problem, nie potrafiłam skończyć żadnego tekstu, zastanawiałam się, Rety, Emilia, dlaczego ty się tak autosabotujesz? No ale jakby zawsze, kiedy byłam nastolatką i pisałam opowiadania, no to moi rodzice nie byli zadowoleni z tego powodu, ochrzaniali mnie, co ty tyle siedzisz przy tym komputerze, oczy sobie zniszczysz, znowu czytasz książkę, weź się tam do nauki, bo matmę musisz poprawić, nie? Tak było, dlatego e, gdybym coś skończyła, to by było dla mnie tak abstrakcyjne, że ja celowo odwodziłam od siebie ten finał moich książek, bo ja czułam, że nie zasługuję wręcz na bycie docenioną. Tak to działa. Dlatego, moi kochani, nie jesteście leniwi. I z tego powodu może wynikać wasza blokada. Zdając sobie z niej sprawę, jesteście w stanie ją przełamać. Ale też problemy mogą wynikać na przykład z tego, że otaczacie się toksycznymi osobami, które ściągają was niestety w dół. Może być tak, że macie problem z używkami i na przykład palenie papierosów co piętnaście minut w trakcie pracy pisarskiej no generuje wasze rozkojarzenie, bo nad uważnością też trzeba pracować. A używki zdecydowanie temu nie sprzyjają. Wydaje mi się jednak, że większość blokad pisarskich wynika z tego, że nie dbamy totalnie o artystę, który w nas drzemie, tak? Chodzimy do roboty, Żremy jakieś paskudztwa, nie ruszamy się, mamy taki zastajały, zastajały, nie wiem, czy jest takie słowo, ale powiedzmy, że jest, umówmy się, to jest kreatywny kanał. Zastajałe mamy ciało i umysł i no i co dalej? No i nasza twórczość też musi być taka zastajała, prawda? Moim takim sposobem, który uruchamiam teraz na pierwszych zajęciach kreatywnego pisania z moimi grupami, które póki co prowadzę tylko w Poznaniu, ale jakby ktoś chciał mnie zaprosić do innego miasta, to dajcie znać. No to robimy taką listę, nie? Robimy listę przyjemności. Tylko jest taka jedna zasada, że to nie może być jedzenie. I na tych listach przyjemności wypisujemy rzeczy, które możemy realizować na co dzień i dostarczą one nam trochę radości, żebyśmy zadbali właśnie o wewnętrzne dziecko wewnątrz nas. Bo artysta to jest to wewnętrzne dziecko, które musi się cieszyć, żeby tworzyć bez skrępowania. I powiem Wam, że jeżeli moje wewnętrzne dziecko jest szczęśliwe i nie jest ograniczone czasem, no to wtedy po prostu tworzy jak porąbane i nie może się zatrzymać i wymyśla coraz dziwniejsze, ale też coraz lepsze rzeczy. Więc sprawdźcie radość każdego dnia chociaż jednym uczynkiem wewnętrznemu dziecku. I ja wiem, że niektórzy będą mieli z tym okropny problem, bo na przykład, na przykład mają naście lat i wychowują się w rodzinie wielodzietnej i bardzo pomagają rodzicom i na przykład muszą zajmować się gospodarką, tak, wciąż są takie ro- rodziny, muszą pomóc rodzeństwu i gdzie oprócz tego, że mają jeszcze mnóstwo nauki, jest to miejsce na ich kreatywność. Dlatego słuchajcie, spokojnie, nie gorączkujmy się powoli. Znajdźmy listę rzeczy, które sprawiają nam dużo radości. Wynotujmy to sobie, żebyśmy po taką listę mogli sięgać codziennie. No i coś takiego większego na weekend. Coś, czego jeszcze nigdy wcześniej nie robiliśmy. Nawet jeżeli w tym momencie wydaje Wam się to nie do zrealizowania, to już poprawi się Wam humor, robiąc taką listę. Wasze wewnętrzne dziecko będzie już wtedy bardziej dopieszczone. I pamiętajcie, że jeżeli macie osiemnaście lat albo osiągacie niezależność finansową, to nie podlegacie już rodzicom i możecie robić, co Wam się żywnie podoba z Waszym życiem, nawet jeżeli w to nie wierzycie, bo też oczywiście znam trzydziestolatków, którzy nie, no oni nie mogą, nie, nie mogą pisać tych piosenek, bo oni muszą się zajmować awansowaniem, no to jest najważniejsze, najważniejsze to jest mieć awans. Awans zawsze jest najważniejszy, albo to, żeby no mieć jedną firmę, a potem drugą i trzecią, nie? Bo wtedy rodzice mówią, że to dobrze zrobiłeś, dobrze, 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 jestem z ciebie dumny. Rzadko kiedy w sumie tak się dzieje.
You make your daddy proud. You hear me?
I'm gonna make you proud, Daddy. I'm gonna make you so proud.
Proud?
Tak, więc kwestia priorytetów i kwestia przyjemności tak naprawdę w życiu codziennym. Ja na przykład lubię się wykąpać, dolewam sobie do takiej kąpieli mleko i wsypuję płatki róż i w ogóle jest cudownie, zwłaszcza wtedy, kiedy sobie też czytam w tej kąpieli. Lubię sobie też odpalić jakąś świeczkę z przyjemnie pachnącą. To są takie małe drobiażdżki, które sprawiają dużo radości, ale dzięki temu jestem zrelaksowana i mogę pisać. Natomiast ponieważ jestem też artystą i e, potrzebuję nowych bodźców, no to też często muszę sobie dostarczać kultury oraz nowych wydarzeń, więc podróże jak najbardziej, wizyty w muzeum, piesze wycieczki, to jest to, co możecie zrobić w weekend. Nie musicie wywalać jakichś wielkich pieniędzy na to wszystko, żeby poznać kogoś nowego, żeby zachwycić się jakimś nowym dziełem sztuki. Jeżeli tego nie robicie, no to wasza twórczość też będzie taka biedna trochę, nie? Jeżeli wasze życie będzie ubogie. Dobra, słuchajcie, um, ja nie jestem wcale taka mądra, e, jakby się to mogło wydawać. Ja po prostu czytam mądre książki. I um, ten temat zablokowanej twórczości dokładnie omawia Julia Cameron w Drodze artysty. Ta książka to jest ogólnie chyba Biblia twórców. I autorka, autorka jest boginią. Naprawdę. Jest boginią sztuki i podchodzi do też twórczości w sposób artystyczny. Jeżeli nie macie za bardzo dystansu do siebie, na przykład jesteście mega zatwardziałymi ateistami, nie? To przebrnięcie przez tę książkę, przez pryzmaty duchowości może być dla Was po prostu takie nie do przyjęcia, ale tak czy siak polecam Wam, przeczytajcie koniecznie tę książkę, bo autorka porusza temat zablokowanej twórczości w taki sam sposób, w jaki dokonuje się terapia dwunastu kroków wychodzenia z różnych nałogów, bo to też bywa nałóg, takie użalanie się nad sobą i niemoc pisania, niemoc, niemoc tworzenia, nie? Więc ta książka nie dość, słuchajcie, że otwiera Was na kreatywność, to również sprawia, że się rozwijacie jako ludzie. Uświadamia różne problemy, z których prawdopodobnie nie zdawaliście sobie wcześniej sprawy, no bo jak? No bo skąd? Jestem pewna, że nie wszyscy z Was chodzą na psychoterapię, tak? A nawet jeżeli, no to, to co wasz psycholog może powiedzieć w kwestii twórczości, jeżeli sam nie jest twórcą, bo czasami też się tak niestety zdarza. Pamiętajcie, nie generalizuję, tylko tak mówię hipotetycznie. Julia Cameron jest dramatopisarką, poetką, scenarzystką filmową i telewizyjną. Między innymi zrobiła serial Policjanci z Miami. Międzynarodowy sukces przyniosła jej bestsellerowa seria poradników na temat procesu twórczego. Pierwszy z nich Droga artysty. Został przetłumaczony na trzydzieści sześć języków. Julia Cameron mieszka obecnie w Santa Fe. Stale pracuje twórczo i prowadzi warsztaty kreatywności na całym świecie. Droga Julio, dziękuję Ci, że mogłam przeczytać Twoją książkę, że odblokowałaś mnie twórczo, mimo tego, że myślałam, że w ogóle nie jestem zblokowana, ale okazało się, że tak, że moja twórczość wymaga odświeżenia, rekonwalescencji i Ty pokazałaś mi, jak to zrobić właśnie swoją książką. Słuchajcie, to jest taki wydatek, ta książka, który tak naprawdę w porównaniu z tym, co daje, to, to śmieszną cenę ma. Jest wydana, wydrukowana na kwadracie, w środku są duże marginesy na notatki, zawsze są też różne fantastyczne cytaty na tematy konkretnego rozdziału. Jest mnóstwo, słuchajcie, praktycznych ćwiczeń, zdań do uzupełnienia, które zdejmują z Was takie brzemię tego cierpienia blokującego Waszą twórczość. Jeżeli macie w życiu przeczytać choć jeden, jedyny poradnik, niech to będzie właśnie droga artysty, o ile ten temat Was interesuje, tak? Jeżeli chcecie żyć kreatywnie, jeżeli pragniecie egzystować na full po prostu, żeby czerpać z życia garściami, to weźcie się, ruszcie do księgarni albo kliknijcie w necie, zamówcie tę książkę, przebrnijcie przez dwanaście tygodni z Julią, a się opłaci. Dzięki temu ja napisałam moją trzecią powieść, Trzy kobiety w czerwieni, ale jeszcze muszę dopracować. No. I jeżeli słyszeliście kiedykolwiek o porannych stronach albo artystycznych randkach, to wzięło się to właśnie stąd. A nie będę Wam mówić za bardzo na ten temat póki co, bo to jest y, materiał na zupełnie inny film, ale macie tu mnóstwo narzędzi, dzięki którym Wasze życie, Wasze relacje i Wasza twórczość stanie się dużo bardziej wartościowa. Więc polecam i dziękuję wydawnictwu Szafa, że podjęła się tłumaczenia i wydania tej książki, bo zmieniła moje życie. Kochani, na moim blogu również znajdziecie dużo twórczych wskazówek, zdecydowanie też najbardziej jeżeli chodzi o pisanie, więc wszelkie porady na temat pisania, wydawania i marketingu książek, a także takie rozwojowe tipy znajdziecie na fabryka dygresji kropka p l. Wpadajcie też na mojego Instagrama Emilia Teofila i koniecznie subskrybujcie, bo dzięki temu mogę dotrzeć do innych twórczych dusz. Z góry dzięki. Na razie!